Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Panie Ministrze, czy wie pan, że 11 lipca w niedzielę 1943 roku oddział UPA i OUN-B wymordował polską ludność w miasteczku Poryck? Najwięcej osób zostało zabitych w kościele, w którym zgromadzili się na nabożeństwo niedzielne. Napastnicy wdarli się do świątyni i obrzucili Polaków granatami, a także ostrzeliwali ich z broni palnej. W kościele zginęło ponad 100 osób. Szanowni Państwo, no coś mi tu nie gra. Tyle mówicie o tym, że polska historia jest cały czas zakłamywana, że inne kraje próbują wybielić swoją historię kosztem Polski. Więc dlaczego teraz nie jesteście w stanie stanąć w prawdzie? Dlaczego nie nazywacie rzeczy po imieniu? Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Pan poseł Adam Ołdakowski, klub Prawo i Sprawiedliwość.